Dziesiątka najważniejszych postaci do matury z WOS-u. Wasza wiedza na temat znajomości co najmniej jednej z nich niemal każdego roku jest sprawdzana na maturze właśnie z WOS-u, a ta postać, która tutaj nam jest podświetlona, pojawiła się w arkuszach aż pięciokrotnie. I teraz uwaga, jeśli korzystacie z podręczników albo z repetytoriów, to duża część informacji o osobach, które te stanowiska zajmują, może być już nieaktualna, dlatego że w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym lub dwa tysiące dwudziestym piątym duża część z nich już nam się zmieniła. Zatem jeżeli chcecie być na bieżąco, jeżeli nie chcecie stracić żadnego cennego punktu na maturze, zapraszam Was do obejrzenia tego wideo. Na samym końcu powiem jeszcze o jednej bardzo ważnej dacie, ważnej dla mnie, mam nadzieję, że dla Was również. Zapraszam. Zaczynamy od e, chyba najważniejszej postaci w Unii Europejskiej, przewodniczącej Komisji Europejskiej. W kontekście matury pamiętajcie proszę, że Komisja Europejska to jest ten organ, który posiada w Europie inicjatywę ustawodawczą. To nie jest tak, że europarlamentarzyści zgłaszają projekt ustawy, tak jak w Polsce. Nie, to Komisja Europejska przede wszystkim, a tą postacią jest oczywiście Ursula von der Leyen. Kolejna postać, mężczyzna w tym gronie, jedyny w tym gronie europejskim, bo ta piątka dotyczy właśnie postaci z Unii Europejskiej, przewodniczący Rady Europejskiej. W kontekście matury pamiętajcie proszę, który z Polaków tę funkcję sprawował i w jakim okresie. Dobrze? A obecnym przewodniczącym jest Antonio Costa, Portugalczyk. I teraz kolejna postać, kolejna kobieta w tym gronie, sprawująca funkcję wysokiego przedstawiciela Unii do spraw zagranicznych i polityki bezpieczeństwa. W kontekście matury zapamiętajcie proszę tę pełną nazwę tego stanowiska. Ono jest stosunkowo nowe w historii integracji europejskiej, ale bardzo obecnie istotne, a tę funkcję sprawuje dzisiaj Kaja Kallas, wybitna estońska dyplomatka. Kolejna z postaci, kolejna kobieta pełniąca funkcję przewodniczącej Europarlamentu. I tutaj w kontekście egzaminu też musimy pamiętać, który z Polaków tę funkcję sprawował. Oto już pytania na maturze się pojawiły, więc bardzo proszę sprawdźcie, zapamiętajcie, to będzie dla Was z lepszym skutkiem niż jak ja bym wam to teraz podyktował. A obecnie tę funkcję pełni oczywiście Roberta Metsola z Malty. I piąta postać w Unii Europejskiej zajmująca funkcję prezes Europejskiego Banku Centralnego. Pamiętajmy w kontekście matury, że Europejski Bank Centralny odpowiada między innymi za wysokość stóp procentowych w strefie euro, tak? Tak jak w Polsce odpowiada za to Narodowy Bank Polski. A tę funkcję pełni oczywiście francuska Christine Lagarde. Przechodzimy teraz na poziom międzynarodowy. Zobaczcie, piątka panów, sami faceci, zupełnie inaczej niż w Unii Europejskiej. Chyba najważniejsze stanowisko międzynarodowe to stanowisko sekretarza generalnego O N Z, zajmowane obecnie przez Antoniego Guterresa, również Portugalczyka. Kolejna z ważnych postaci to osoba właśnie zajmująca stanowisko sekretarza generalnego NATO, W ubiegłym roku ta osoba nam się zmieniła, a w kontekście NATO pamiętajcie proszę w, w kontekście matury artykuł piąty, który, no właśnie, pytanie, czy był stosowany w historii, jedni mówią, że tak, inni mówią, że nie do końca, i artykuł czwarty, który kilkukrotnie już w historii NATO był stosowany. Różnice między tymi artykułami koniecznie sprawdźcie i sobie również zapiszcie. Obecnie funkcję sekretarza sprawuje Mark Rutte, Holender. Idziemy dalej. Kolejna postać, kanclerz Niemiec, tak? Kanclerz Niemiec w kontekście kanclerza Niemiec i jego odpowiedzialności politycznej. Pamiętajmy proszę, że w Niemczech występuje tylko solidarna odpowiedzialność i można zgłosić wniosek o konstruktywne wotum nieufności wobec kanclerza. Podobnie jak w Polsce, tak? Ale w Polsce występuje również odpowiedzialność indywidualna. Wotum nieufności można złożyć wobec każdego z ministrów. Tę funkcję sprawuje Friedrich Merz obecnie. Tutaj też była zmiana w ostatnich latach. Kolejna, przedostatnia już postać, to postać prezydenta Francji. Chyba każdy tę postać kojarzy, natomiast chciałbym, żebyście również kojarzyli w kontekście matury z WOS-u to, że ten ustrój francuski nazywa się systemem parlamentarno-prezydenckim. Tak? Tak obecnie w wymaganiach egzaminacyjnych jest opisywany. Oczywiście nazwa semiprezydencki, półprezydencki też jest właściwa, ale pamiętajcie, że ten, ten system parlamentarno-prezydencki to tak może się pojawić w arkuszu egzaminacyjnym, żeby to Was nie zaskoczyło, a pewnie nazwisko Emmanuela Macrona również Was nie zaskoczy. I teraz przed nami ostatnia już postać w tym naszym katalogu. A na koniec pamiętajcie, że jeszcze o tej jednej ważnej dacie na sam koniec będę chciał Wam opowiedzieć. Premier Wielkiej Brytanii. Wielka Brytania w kontekście matury zapamiętujemy, że jest system parlamentarno-gabinetowy w odmianie gabinetowo-parlamentarnej, czyli inaczej niż u nas, gdzie to parlament ma pierwszeństwo. Tak? Zapamiętujemy i zapamiętujemy również nazwisko obecnego premiera Wielkiej Brytanii, to jest Keira Starmera. A teraz ważna data. Ważna data to, to pierwszego września, tak? pierwszego września nie dlatego, że rozpoczyna się rok szkolny, o osiemnastej piętnaście chyba raczej się nie rozpoczyna, ale ważna data dlatego, że mam nadzieję, że po tej dacie będę otrzymywał od nas, od Was takie informacje mailowe, jak na przykład wczoraj otrzymałem od Julii, która mi napisała, że nie może się już doczekać, aż będzie mogła pracować nad piątkowymi prezentacjami w parze, czyli ze, ze swoją Study Buddy. To jest jeden z elementów naszego kursu, czy też jak napisał do mnie wczoraj Artur, bardzo dużo zapamiętuję, jestem bardzo zadowolony i pozytywnie zaskoczony rezultatami. Napisaliście do mnie dlatego, że ja Wam wysyłam mini matury próbne, sprawdzone wypracowania i podpytuję Was, jak Wam idzie nauka no teraz w tym trudnym wakacyjnym okresie i naprawdę takie informacje zwrotne bardzo, bardzo mnie cieszą.
Tak samo jak informacja od Marty, że cenię indywidualne podejście do każdego ucznia, konkretny plan, świadomość, że ktoś czuwa nad moją maturą. Tak? Bo właśnie te takie trzy chyba najważniejsze elementy kursu, czy z WOS-u, czy z historii, to jest właśnie to, że co poniedziałek otrzymujecie konkret, konkretny plan nauki, dokładnie które wideo obejrzeć, które ćwiczenia zrobić. Co tydzień spotykamy się na wspólnych ćwiczeniach, gdzie ćwiczymy formułowanie odpowiedzi na zadania takie, jakie pojawią się potem na maturze, a co miesiąc właśnie piszecie mini maturę próbną, takie podsumowanie każdego miesiąca, szczególnie dla osób, które mają problem z wypracowaniem, które nie pisały jeszcze wypracowań. To jest bardzo fajne, bo co miesiąc ja Wam te wypracowania sprawdzam i wysyłam informację zwrotną, jak Wam poszło. Zatem pierwszego września, jeżeli chcecie dołączyć do już blisko setki uczniów, którzy uczą się z nami od lipca i od sierpnia, to sprawdźcie koniecznie tutaj pod tym filmem, czy są jeszcze dostępne miejsca i zachęcam, żeby sobie takie miejsce zarezerwować. Do zobaczenia. Cześć, hej!